Historia Eli i jej córeczki bardzo nas wszystkich poruszyła. Świadczą o tym tysiące obejrzeń i setki udostępnień.
Mój partner na początku zaczął się na mnie, no, na mnie znęcać tak psychicznie. Byłam wyzywana od dziwek, od kurew, od szmat.
Teraz wspólnie możemy jej pomóc wygrać batalię prawną z mężem potworem.
W dniu, w którym już powiedziałam, że mam dość, że już nie potrafię tego dłużej, no to po prostu mnie dusił.
Cudowne mieszkanie udało się już znaleźć. Teraz trzeba sfinansować pomoc prawną i psychologiczną.
Mm, razem z moją przyjaciółką tutaj wyszłyśmy, to stwierdziłyśmy, że teraz będę jak e, królowa życia tak naprawdę, bo tutaj są prześwietne warunki dla mnie i dla mojej córki. Byłybyśmy bardzo wdzięczne, gdybyście Państwo mogli wspomóc nas, bo teraz tak naprawdę czeka nas wielka walka dopiero o to, bym miała całkowite prawa rodzicielskie do mojej córeczki.
Wejdź na Historie Prawdziwe już teraz i wesprzyj Elę.
Potrzebne jest to wsparcie, żebym też mogła się całkowicie oderwać, tak, od tego człowieka.
To kilka tysięcy złotych. No ale kto ma pomóc, jak nie my?
Aby przekazać napra- tak naprawdę jakiekolwiek wsparcie mi i mojej córce, to zapraszam wszystkich Państwa na Historie Prawdziwe.
Wejdź na Historie Prawdziwe już teraz.